Mm-hmm. Patrzę w telefon, a tam tylko twoje zdjęcie. Kilometry nas dzielą, ale czuję cię codziennie, choć nie ma cię obok. Twoje słowa są blisko, każdy nasz moment trzymam jak największe wszystko. Każda noc bez ciebie to jak brak powietrza. Czasem marzę, żeby ten dystans w końcu przestał, ale nawet daleko czuję twoje serce. Miłość na odległość, choć dzieli nas przestrzeń. Jesteś daleko, ale wciąż tak blisko. Każdy nasz dzień to jak wspólny oddech, mimo miłość przez czas, przez miejsce, przez dni. Nasze serca związane, nawet gdy dzieli nas świat i sny. Piszesz mi w nocy, że tęsknisz jak ja. Chcemy być razem, choć dzieli nas świat. Czekam na dzień, gdy znowu cię przytulę, ale w międzyczasie te słowa mi dają nadzieję. Każdy myśl, każda rozmowa to jak dotyk dłoni. Mimo że daleko czuję, że czas nas nie pokona, bo nasza miłość jest silna, choć czasem boli, to wierzę, że przetrwamy, bo mamy w sobie ogień. Jesteś daleko, ale wciąż tak blisko. Każdy nasz dzień to jak wspólny oddech, mimo miłość przez czas, przez miejsce, przez dni. Nasze serca związane, nawet gdy dzieli nas świat i sny. Każdy dzień bez ciebie to jak wieczność, ale wiem, że kiedyś przyjdzie nasz czas na bliskość. Nie zrezygnuję, nie poddam się nigdy, bo nawet na odległość ty jesteś tym, co wciąż w sercu noszę. Jesteś daleko, ale wciąż tak blisko. Każdy nasz dzień to jak wspólny oddech, mimo miłość przez czas, przez miejsce, przez dni. Nasze serca związane, nawet gdy dzieli nas świat i sny. I choć jesteś daleko, wiem, że to tylko czas, bo nasza miłość przetrwa każdą próbę, każdy dystans. W końcu się spotkamy, już nie będziemy tęsknić. Miłość na odległość, ale w sercu zawsze blisko. W tym tkwi cały sens. W tym tkwi cały sens. Mm-hmm. Każdy dzień bez ciebie to jak wieczność, ale wiem, że kiedyś przyjdzie na nasz świat. Czuję, że czas nas nie pona, bo nasza miłość trwa każdą próbę, każdy dystans. W końcu się spotkamy, już nie będziemy tęsknić. Miłość na odległość, ale w sercu zawsze blisko. W tym tkwi cały sens.